Często słyszę pytanie, a co jeżeli bank upadnie? Kredyt znika? Nie, nie znika. Zostaje. W przypadku upadłości jednego banku często portfel tych klientów przejmuje inna instytucja albo bankowy fundusz gwarancyjny. W ostatnich latach nawet mieliśmy taki przypadek w Polsce w przypadku Getin Banku. Dzisiaj to już Velobank i mało kto pamięta, że kiedykolwiek nazywał się inaczej. Na początku po upadłości Getin Banku konsorcjum innych banków oraz Bankowy Fundusz Gwarancyjny przejęły ten bank, a później został sprzedany do amerykańskiego funduszu. Dziś to jeden z większych banków i już szykuje się do zakupu Citi Handlowego. A więc odpowiedź na pytanie jest taka: nie, kredyt nie znika, ty dalej go spłacasz, tylko pieniądze trafiają do innego banku. Nie podpisujesz żadnych nawet aneksów, dla ciebie jest to praktycznie bezbolesne. Problemem mogą okazać się kredyty w niewielkich instytucjach, takich jak skoki czy banki spółdzielcze nie objęte bankowym funduszem gwarancyjnym. Dlaczego? Dlatego, że wtedy syndyk wchodzi na taki zadłużony bank i po prostu kontakt z taką osobą znacznie się utrudnia i o ile zobowiązanie nie zniknie i ty dalej będziesz je spłacał, o tyle w przypadku, kiedy na przykład chcesz sprzedać swoją nieruchomość, to uzyskanie jakichkolwiek dokumentów od takiego banku jest bardziej problematyczne.